Alphacam jest systemem klasy C A D C A M, co oznacza, że ma wbudowany moduł C A D, w którym możemy tworzyć geometrię od zera. O ile moduł C A M jest bardzo zaawansowany, o tyle moduł C A D jest podstawowy. Jednak w wielu przypadkach funkcjonalność C A D może być bardzo pomocna, dlatego kurs rozpoczniemy od narysowania prostej geometrii dwa D. Narysujemy taką geometrię. Wykorzystamy tutaj podstawowe funkcje rysowania geometrii. Narysujemy prostokąt, narysujemy okręgi, a na koniec zwymiarujemy rysunek. Rozpoczniemy od narysowania prostokąta o wymiarach trzysta na dwieście, ale przed rysowaniem prostokąta przełączmy się na widok X Y. Tutaj na dole mamy pasek widoków i w najbliższym czasie najczęściej będziemy korzystali z widoku X Y lub z widoku I S O. Funkcje związane z rysowaniem geometrii znajdują się w zakładce Geometria i aby narysować prostokąt, wybierz opcję prostokąt. Rysowanie prostokąta w Alphacam polega na określeniu współrzędnych dwóch naroży prostokąta leżących na jednej przekątnej. Możemy kliknąć dowolne miejsca w obszarze roboczym, aby określić te punkty, ale wtedy nie otrzymamy prostokąta o konkretnych wymiarach. Ale aby otrzymać prostokąt o konkretnych wymiarach, możemy punkty naroży prostokąta określić tutaj w linii poleceń. Jako pierwszy róg wpiszmy x zero, y zero, OK, i jako drugi róg x trzysta, y dwieście. Możemy to zaakceptować, klikając klawisz Enter na klawiaturze. OK. Aby przybliżyć lub oddalić widok, możemy to zrobić za pomocą rolki myszki. Kręcąc rolką przybliżamy lub oddalamy widok. I tutaj rysowanie prostokąta jest nadal aktywne i aby zakończyć rysowanie prostokąta, klikamy prawym przyciskiem myszy w obszarze roboczym. Jeszcze jedną przydatną rzeczą może być to, że wciskając rolkę myszki możemy przesuwać widok. Ok, teraz przejdziemy do narysowania okręgów.